Kondycja branży usług rozwojowych jest tragiczna. Badaliśmy po raz pierwszy sektor jeszcze przy pierwszej fali pandemii i wtedy odnotowaliśmy, że ponad połowa firm straciła praktycznie 100% przychodów, a kolejne 30% uzyskiwało 20-25% przychodów. W tej chwili przygotowujemy drugie badanie, które ma potwierdzić te wyniki. My już z informacji zebranych z rynku wiemy, że sytuacja się powtarza, czyli że 70% sektora jest bardzo, bardzo zagrożona, czyli nie ma kompletnie dochodów. No pozostała część pracuje na zasadzie między 20 a 45, może 50% obrotów. Branża, w zależności od tego, które sektory bierzemy pod uwagę, to jest około 70 tysięcy podmiotów oraz mniej więcej 100 tysięcy osób zatrudnionych wraz z osobami zależnymi od tych osób, więc jest to dość duży sektor. Jeżeli chodzi o wartość rynku, to szacujemy, że to jest między 4 a 8 miliardów złotych. Jeżeli popatrzymy na ostatnie miesiące, to po pierwszej fali pandemii mieliśmy takie sygnały, że oprócz pomocy ze strony państwa, takiej pomocy finansowej, firmy bardzo ścięły koszty, bardzo ograniczyły wydatki w swojej działalności. Też można powiedzieć, wielu uczestników rynku korzystało z oszczędności. Mam teraz sygnały, że te oszczędności się kończą, w związku z tym przygotowanie się do tej drugiej fali wygląda trochę gorzej niż w pierwszym momencie, dlatego że teraz wiele podmiotów po prostu jest na skraju bankructwa. Liczą bardzo mocno na pomoc państwa, na pomoc rządu. No, część z podmiotów też liczy się z tym, że będzie musiało zgłosić upadłość, zlikwidować działalność. Potrzebujemy, tak jak powiedziałem, szybkiej reakcji i zapewnienia, że ci, którzy zeszli poniżej, powiedzmy, umownych 30% dochodów w stosunku do roku ubiegłego, żeby mieli pewność, że tak jak inne branże, które trochę głośniej być może przebijają się w mediach i mówią o tym, w jakiej są sytuacji, to nasza branża taka nie jest. Ona działa zawsze z tyłu, w związku z tym trudno sobie wyobrazić trenerów, coachów, szkoleniowców, którzy idą na ulicę albo idą do telewizji, ale wielu z nich dokładnie odnotowało tak duży spadek dochodów, że oczekują zapewnienia ze strony rządu, że nie zginą, że będą w stanie funkcjonować przynajmniej w tym minimalnym zakresie. To już my nie mówimy o tym, żeby prosperować, tylko mówimy o tym, żeby wesprzeć tych, którzy naprawdę zostali bez pracy i w tej chwili, nie wiem, sprzedają na przykład jakieś rzeczy, żeby mieć na podstawowe potrzeby. Teraz drugą rzeczą, myślę, że oczekujemy też, żeby rząd nas zapewnił, że poważnie potraktuje te nasze pomysły, żeby zasilić nasz sektor średnio i długofalowo, żebyśmy mogli pracować nad rozwojem, nad dopasowaniem zarówno ze strony technologicznej, jak i ze strony kompetencji, know-how, dopasowaniem do przyszłych potrzeb gospodarki, żebyśmy nie czekali, tylko właśnie dzisiaj w to inwestowali, bo to wymaga czasu.